Jak zwykle zimą tysiące dzieci przemierzają kilometry dróg, zanim dotrą do szkoły. Zygmunt Baliński z P G R u Braniewo w województwie elbląskim od dwóch lat wozi je z sześciu okolicznych wiosek do szkoły zbiorczej. Może nie jest to pojazd epoki kosmicznej, ale dobrze spełnia swe zadanie. Dyrekcja gospodarstwa wyremontowała starą przyczepę P K S u. Podczas mrozów i śniegów krótsza staje się droga do szkoły i domów. Te dzieci nie będą już w przyszłości mówić, że do szkoły było pod górkę. P G R w Braniewie otrzymał ostatnio nagrodę tygodnika Przyjaciółka w konkursie Sojusznicy dojeżdżających uczniów.